Cześć, z tej strony Modele w Skali. Dzisiaj odpowiem na pytanie do tego komentarza. Chciałbym jeszcze dodać, że zasypywanie autem śniegiem modeli ma jeden minus. W przypadku na przykład gazetkowców od De Agostini ten śnieg dostaje się do środka, no i trzeba potem cały model rozkręcać i go czyścić. No tak się zdarza też innym modelom, na przykład moja Skoda Octavia od Abrex też tak miała, dostał się to do środka, mimo że ona ma szyby wszystkie, aczkolwiek no chyba troszkę dostało się jakąś drogą inną do środka. No. A więc, jak zrobić taki śnieg? No, to bardzo proste. To po prostu mąka ziemniaczana, w miarę równomiernie usypana. No, wystarczy jakieś sitko, łyżeczka. No i rozsypać sobie w miarę równomiernie, no i jest. I jeszcze dodam, niewiele osób o tym wie, ale można jeszcze do tej mąki dodać taki olejek. Balsam, taki no, olejek dla dzieci, nie? No i ten. Wtedy to jest bardziej takie lepiste, można z tego coś ulepić. No, bałwana, no, cokolwiek, jakąś dekorację do makiety, no, taką bałwan przy domu, mur, iglo, wszystko wtedy można ulepić sobie. Ja tego nie robię, bo nie mam, nie chcę, nie mam też miejsca na tej makiecie, bo wiecie, za dużo miejsca ja mam też kamienicę, a no nie ma w sumie miejsca, nie ma takiego podwórza, gdzie to można by było postawić. No i myślę, że w tym filmie to na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie, do zobaczenia.